Siema! Już za kilka dni rozpocznie się nowy cykl turniejów na takiej szachowej mapie świata, a mianowicie rozpoczynają się rozgrywki Freestyle Chess, czyli turniej szachów Fischera, czyli szachów 960, czym to jest dokładnie opowiem wam zaraz, w którym będą grać najlepsi zawodnicy na świecie, czyli m.in. Magnus Carlsen. I w zasadzie jest to sytuacja, w której wszyscy są szczęśliwi. Wy możecie być szczęśliwi, bo będziecie oglądać szachy na najwyższym poziomie. Ja jestem szczęśliwy, ponieważ będę wam mógł opowiadać o tych ciekawych partiach. Zawodnicy są szczęśliwi, ponieważ będzie to turniej z dużymi nagrodami, także fajnie, że będą mogli sobie zarobić, a przede wszystkim szczęśliwe jest FIDE, ponieważ zainteresowanie szachami po raz kolejny wzrośnie. A właśnie, że nie, bo tak byłoby w sytuacji, w której FIDE jest normalną organizacją, której zależy na szachach, a nie organizacją, która jest zarządzana przez tak zwanych leśnych dziadków, ponieważ okazało się, że w ostatnim czasie znowu rozwinęła się wielka szachowa drama, która może nawet sprawić, że będziemy mieć rozłam na dwie organizacje, także zachęcam do oglądania. Będzie trochę mojego gadania, ale myślę, że dobrze będzie Wam to przedstawić, ponieważ faktycznie może to mieć długo idące konsekwencje. Więc lecimy. Przede wszystkim, czym są szachy Fischera? Szachy Fischera to jest taka odmiana szachów, która przez wiele lat nie była traktowana poważnie. Chodzi o to, że gdy mamy szachownicę, to figury nie są ustawione w taki sposób, w jaki normalnie, tylko jest 960 różnych wariacji. Na przykład może być, nie wiem, dwa gońce koło siebie, król może być pomiędzy wieżami i tak dalej, i tak dalej. Takich ustawień jest 960. No i jest to fajne urozmaicenie z tego względu, że jeżeli oglądacie moje filmy, czy jeżeli oglądacie szachy, to bardzo często, nie ukrywajmy, wkurza was to, i mnie też to wkurza, że zawodnicy na przykład grają 20 ruchów z głowy, bo wiedzą, jakie ruchy są najlepsze, wiedzą, co komputer im podpowiedział. Wiele osób uważa, że te klasyczne szachy to już jest bardziej pamięciówka niż faktyczne granie w szachy i rozwijanie swoich idei. No i szachy 960 są o tyle spoko, że tam nie ma debiutów. Tam zawodnicy od pierwszego ruchu grają tak, jak uważają i bardzo często, stosunkowo często widzimy nawet sytuację, gdzie zawodnicy o rankingu w szachach klasycznych 2700+ już w drugim, trzecim ruchu podstawiają coś. Nie? Bo nie mają tego przygotowanego. Tam jest czyste granie w szachy. I oczywiście szachy 960 istniały od bardzo, bardzo dawna, natomiast w ostatnim czasie stały się trochę bardziej poważną odmianą, tak to nazwijmy, z tego względu, że faktycznie pojawiały się turnieje, zawodnicy grali o wysokie stawki, no i generalnie fajnie było widzieć, jak na przykład Magnus Carlsen mierzy się z Fabiano Caruaną właśnie w szachach 960, gdzie zawodnicy popełniają błędy od drugiego, trzeciego ruchu. No i wydawać by się mogło, że w czym problem? Ktoś organizuje turniej, ktoś sobie chce w nim zagrać, wszystko spoko. Okazuje się, że nie dla FIDE, ponieważ I tutaj uczciwie powiem, nie będę wam czytać tych wszystkich wypocin jednej i drugiej strony, bo naprawdę tych rzeczy jest cała masa, postaram się wam streścić. Jakiś czas temu, bodajże 20 któregoś stycznia, pojawił się statement FIDE na temat właśnie freestyle chess, gdzie mówią oni, że bardzo im się nie podoba fakt, że zwycięzca całego tego turu, bo to ma być bodajże 5 turniejów, będzie mianowany mistrzem świata w szachach Fischera, ponieważ oni uważają, że termin mistrz świata jest zarezerwowany tylko dla FIDE. I przyznam wam szczerze, jak ja pierwszy raz o tym usłyszałem, a usłyszałem o tym w grudniu, ponieważ być może pamiętacie, ale pojawiały się takie pogłoski, że być może Carlsen albo Hikaru nie zagrają w Mistrzostwach Świata w Blitza, bo będą grać właśnie we Freestyle Chess. I gdy ja to słyszałem po raz pierwszy, to wydawała mi się to taką dramą bez sensu totalnie. No to jest tylko nazwa. Natomiast okazuje się, że ma to dalszy ciąg i faktycznie FIDE bardzo nie pasuje fakt, że w szachach Fischera będzie wyłoniony mistrz świata. Oni uważają, że mają wyłączność na to, kto mistrzem świata zostaje i oni powinni trzymać na tym pieczę, a natomiast Freestyle Chess jest organizowane przez prywatne osoby. No i tutaj piszą, piszą, bla, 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 bla. Mówią, że niby próbują w jakiś tam sposób rozmawiać, natomiast ciężko jest się dogadać z organizatorami i tak dalej. Natomiast ważne jest to, co mówią w ostatnim akapicie, a mianowicie, żebyście też mieli świadomość, żeby zostać aktualnie, jak ja bym chciał zostać mistrzem świata w szachach klasycznych, czyli w tych ogólnych, no to muszę wbić wysoki ranking, muszę dostać się do turnieju kandydatów, muszę wygrać turniej kandydatów, potem zawalczyć w meczu o Mistrzostwo Świata, wygrać mecz o Mistrzostwo Świata. Jest taka ścieżka, ale nie można zostać mistrzem świata, jeżeli nie zagra się w turnieju kandydatów. I FIDE grozi, że jeżeli Freestyle Chess będzie mianowało swojego mistrza świata, to jest to zagrożenie dla takiej jednobiegunowości szachów, że będzie to osobna organizacja i że oni bardzo możliwe, że nie dopuszczą osób, które będą brały udział we Freestyle Chess do tego cyklu kandydatów. I nagle powstaje trochę duży problem, no bo z jednej strony turniej jest przygotowany, cykl jest przygotowany, a okazuje się, że może zawodnicy staną przed wyborem. Albo gramy w to, albo gramy w to. No jakaś totalna tragedia i wygląda to trochę głupio. Natomiast oczywiście to cofnęliśmy się o tydzień. Po tym liście nastąpił list od Freestyle Chess, czyli od Jana Henrika Buetenera, czyli organizatora, czy też prezesa, jakkolwiek tak to nazwiemy, który tutaj właśnie napisał o różnych rzeczach do Emila. Mówił, że próbowali się dogadać, że w zasadzie no to FIDE stawiało jakieś dziwne warunki, że przecież powinno wszystkim zależeć na tym, żeby szachy stawały się jeszcze bardziej popularne i co więcej, dają tutaj bardzo taki ciekawy punkt widzenia, a mianowicie oczywiście na dole będą linki, jakbyście chcieli przeczytać całość, to spoko, natomiast na koniec tej pierwszej strony mówią, że w sumie to trochę jest dziwny fakt, że do tego wydarzenia, czyli do Freestyle Chess, FIDE się doczepia, natomiast w tym samym czasie, czy w ostatnim czasie, miały miejsce Mistrzostwa Świata w Bughouse, czyli w turnieju, gdzie no, gramy w szachy parami. W kloca może graliście, no to w to też były organizowane Mistrzostwa Świata, tylko to był taki niszowy turniej, tam bodajże Ding Liren grał sobie i nikt z tym nie robił problemu. I pan Jan Henrik Buettner mówi, że głównym problemem dla FIDE są pieniądze, bo tutaj jest duża organizacja, tutaj są pieniądze i FIDE chciałaby coś z tego usunąć. I to wygląda strasznie, strasznie głupio. No to jest po prostu trochę, nie wiem, czy wy też tak macie, ale oglądając to, mamy takie wrażenie, że to dzieci w piaskownicy kłócą się o jakieś słówka. No ale wiecie, no jest to poważna sprawa, a zobaczycie później, o czym mówił Magnus Carlsen, bo to też jest ważne. Co ciekawe, po tym liście jakiś czas później pojawił się wpis Arkadego Dworkowicza, czyli prezydenta FIDE, szefa, najwyżej postawionej osoby FIDE, który z prywatnego konta, i to jest bardzo ważne, mówi, że zawodnicy, którzy wezmą udział w tym Freestyle Tour, nie będą mieli żadnych problemów, żeby brać udział w tym cyklu o Mistrzostwo Świata. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że tak jak wspominałem wcześniej, jest to prywatne konto prezydenta FIDE, po czym kilka godzin później pojawił się list FIDE, bardzo długi, który mówi, że nie ma przyzwolenia na to, żeby było, wiecie, był mistrz świata freestyle chess i nagle okazuje się, że na koniec tego wywodu FIDE stawia zawodnikom ultimatum, a mianowicie do 18 czasu CET dzisiaj w zasadzie muszą oni się zadeklarować, czy wolą grać we freestyle chess, czy wolą grać w cyklu meczu o Mistrzostwo Świata i tak dalej. No i znowu mamy dziwną sytuację, no bo Arkady Dworkowicz, czyli szef FIDE, mówi w zasadzie co innego niż mówi organizacja jako taka. I jest to absurdalne, natomiast no tak to wygląda. Oczywiście nie zostało to bez odpowiedzi, ponieważ Freestyle Chess znowu wystosowało bardzo długi list, w zasadzie 3 strony, znowu nie będę wam tego wszystkiego czytać, natomiast ciekawe jest to, że tutaj w zasadzie wypisali to, w jaki sposób rozmawiali z Dworkowiczem i jakby to jest zupełnie coś innego niż to, o czym mówi federacja. I to jest mega dziwne, mega głupie i to wygląda tak, jakby Dworkowicz chciał co innego, FIDE chciało co innego, Freestyle Chess chciało co innego, a na koniec dnia tracą wszyscy. No bo w zasadzie no to jak teraz będzie wyglądało Freestyle Chess? Jak będzie wyglądać cykl meczów o Mistrzostwo Świata. No bo wyobraźcie sobie sytuację, że część osób zagra we Freestyle Chess i się okaże, że nie mogą grać w meczu o Mistrzostwo Świata. To co? To zawodnicy 2710 będą mierzyć się ze sobą w turnieju kandydatów, bo na przykład Fabiano Caruana i inni zawodnicy przy 2800 nie zagrają? A z drugiej strony to co? To Freestyle Chess, które miało już wszystko załatwione, nagle przez losową decyzję FIDE nie będzie mogło mieć turnieju takiego, jakie chciało? No, wiecie, niby to jest taka drama głupia, ale ma swoje konsekwencje, które mogą i być daleko idące. I teraz wchodzi on. Wchodzi cały na biało Magnus Carlsen, który dodał tweeta o tym, że no jest pewien nacisk na graczy, że w ogóle to złamane obietnice ze strony FIDE i tak dalej, i tak dalej. No i napisał on, że 19 grudnia prezydent Dworkowicz napisał do jego taty, że gracze nie będą w żaden sposób affected, nie? Że w żaden sposób nie będzie wywierany na nich wpływ. No i na końcu dodał, że jeżeli tak nie będzie, no to I will step down, że on po prostu poda się do dymisji, tak to nazwijmy. No i Magnus Carlsen pyta, czy w takim razie zrezygnujesz, bo koniec końców wyszło na to, że Dworkowicz mówi zupełnie co innego w prywatnych rozmowach, a co innego robi FIDE. I ja wiem, wygląda to mega dziwnie, nie? Oczywiście Magnus Carlsen dodał później list, bla, bla, bla. Natomiast mamy sytuację, w której mamy dwa podmioty, gdzie po jednej stronie, i nazwę to trochę brzydko, ale no nazwijmy to tak, jak uważam, prosto z serduszka. A mianowicie po jednej stronie mamy starych dziadków z FIDE, którzy, wiecie, mają FIDE i będą mówić, nie, no wy nie możecie sobie organizować niczego samemu, wy nie możecie grać sobie w meczu, znaczy jak chcecie sobie grać w swoich organizacjach, to spoko, ale nie będziecie mogli grać w tym głównym cyklu meczu o Mistrzostwo Świata. A z drugiej strony mamy Freestyle Chess, po której ewidentnie stronie stoją gracze. Magnus Carlsen, czyli no w zasadzie jednoosobowa taka, wiecie, działalność, jednoosobowa instytucja, bo myślę, że tak można Magnusa nazwać, mówi, że to jest jakiś żart i że nie powinno tak być. No i nie wiem, w jaki sposób to się potoczy. Nie? No to już są ostatnie dni. Jak patrzyliśmy wcześniej, tam jeszcze dodam, bo w sumie powinienem o tym dodać, że jeżeli chodzi o ten list, na końcu napisali oni, że no w takim razie to może... Gdzie to jest? Że jeżeli chodzi o przede wszystkim Freestyle Chess, przynajmniej tak to wygląda, chciało się dogadać z FIDE. Nie? No, chciało się dogadać, no bo nikomu nie jest to na rękę, ale nie dało się dogadać z FIDE i z tego też względu postpone the decision to award the title of World Champion to the winner of the Freestyle Chess Grand Slam Tour for an additional 10 months. Czyli z tego, co rozumiem, po prostu zwycięzca Będzie mistrzem świata, ale za 10 miesięcy? W jakiś taki, wiecie, chcą to obrócić w taki sposób, czyli zwycięzca tego turu nie będzie tytułowany mistrzem świata przynajmniej przez 10 miesięcy, co dla mnie się wydaje absurdalne. Natomiast wiecie, no i mamy taką dziwną sytuację, że z jednej strony FIDE, o której Magnus Carlsen, o której Hikaru Nakamura moim zdaniem słusznie mówili, że no nie robią zbyt wiele dobrego do szachów, co nie? Mieliśmy boom szachowy, mieliśmy od roku 2020 takie zainteresowanie szachami, jakiego nie było nigdy i czy czuliście kiedykolwiek wy, jako odbiorcy szach treści w internecie, że coś FIDE zrobiło dla was fajnie? Bo ja mam wrażenie, że większość rzeczy, które w ostatnim czasie są fajnie robione, to są takie rzeczy, jak wiecie, rozwinął się Chess.com, Chess.com organizuje różne turnieje, oglądamy sobie jakieś indywidualne turnieje, które są, wiecie, robione na przykład za sprawą Magnusa Carlsena, tak jak, no był jakiś tam turniej, gdzie zawodnicy grali na kompach, co nie? Więc takie rzeczy są robione i ludzie próbują, ale zazwyczaj dzieje się to oddolnie, a gdy w końcu pojawiła się alternatywa dla szachów, coś, co naprawdę te szachy może rozruszać, bo ja nie mówię, że nagle wszyscy zaczniemy grać we freestyle chess w szachy 960, bo ja osobiście nie jestem wielkim fanem. Ja nie lubię. Ja wolę sobie, pomimo tego, że nie znam debiutów, to jakoś pewniej czuję się w zwykłych szachach niż w tych szachach 960. To mimo wszystko uważam, że takie rzeczy powinny być promowane przez FIDE, a nie sytuacja, w której wiecie, tak jak ten pingwin na memie siedzi, no to ja nie chcę, bo nie wiem, dajcie mi więcej pieniędzy albo coś w tym stylu. Jest to smutne i to jest taki typowy przykład tego, w jaki sposób bardzo często takie organizacje działają, że innym nie dadzą, a same też wiele z tego nie mają. No i nie wiadomo, jak ta sprawa się potoczy, natomiast wyobraźcie sobie sytuację, w której jedna i druga strona nie ustępuje w żaden sposób i odbędzie się ten turniej. No to to już będzie zaczątek nowej organizacji, bo w zasadzie dlaczego szachiści mieliby stać po stronie FIDE? Dlaczego, nie? Poza tym, że oczywiście fajnie będzie pewnie być mistrzem świata, ale jeżeli będziemy zawodnikami o rankingu 2700 i zobaczymy, że my możemy zostać mistrzem świata w federacji FIDE, ale jest druga federacja, w której grają najlepsi zawodnicy na świecie, no to jak to będzie świadczyło o szachach? Jak to będzie świadczyło o FIDE? No bardzo, bardzo źle. I nie mam pojęcia, jaka będzie dalsza część. Prawdopodobnie cała sprawa przyspieszy za kilka dni, no bo musi przyspieszyć. Natomiast na ten moment, moim zdaniem, i no wydaje mi się, że nie będę w tym osamotniony, no trzeba stać po stronie, jeżeli mamy na sercu dobro szachów, no to raczej trzeba stać po stronie Magnusa Carlsena, bo moim zdaniem takie oddolne inicjatywy to jest coś, co szachy będzie pobudzało, a takie stopowanie ich i to przez na dobrą sprawę słówka, nie? To jest afera, która wzięła się od tego, że jedni mówią, że będą mistrzami FIDE, tu jeszcze też dodam, bo nie czytałem tych listów dla was całościowo, natomiast tam w tych listach od Freestyle Chess jest napisane, że to jest jakby Mistrz świata, ale to nie tak stricte, że mistrz świata w szachach, tylko mistrz świata wygrywający ten cały tour, co nie? Więc jest to jakoś tam ominięte niby, natomiast to się FIDE nie podoba. I dla mnie to są takie głupoty, których ja osobiście nie lubię i wręcz trochę męczyłem się nadążając za tą dramą, bo to są, wiecie, dla mnie to jest bitwa na słówka. Kłócimy się o to, że ja mówię, że nie wiem, coś jest czerwone, a ktoś mówi, że nie czerwone, bo to jest burgundowe. No dobra, może być burgundowe, ale wiadomo, o co chodzi. To są rzeczy, które mnie irytują, no i mam nadzieję, że to się rozwiąże i mam nadzieję, że właśnie tego typu działania sprawią, że osłabi się pozycja FIDE i zajmie się tym w końcu ktoś, komu leży na sercu dobro szachów. Także tak to wyglądało. Dajcie znać, co myślicie. Dajcie znać, czy jesteście raczej Team FIDE, czy jesteście Team Magnus Carlsen. Ja nie ukrywam, jestem Team Magnus Carlsen i całe Freestyle Chess. No i cóż, tak to wyglądało. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!